Halo, halo, mam pytanie, czy mnie słychać? Bardzo bym prosił o informację, bo widzę, że już tutaj piszecie w komentarzach, także prosiłbym o informację. Prosiłbym o informację, czy jestem słyszany, a jeżeli nie, to sobie odpalę na telefonie do podglądu. Obawiam się, że mogę nie być chyba słyszany, bo nie słyszę, nie widzę żadnej tutaj podpowiedzi.
Mogę nie być chyba słyszany.
Jestem słyszany, tylko się nie odzywacie. Okej. Okay. Chciałem tutaj, dzięki temu, że wasze komentarze zauważyłem, powiedzieć, że Atlan będzie z nami od około piętnastej co najmniej w Dąbrowie, bo już zapowiadał, że będzie w piątek i będzie z nami przez sobotę, nie wiem do której dokładnie. Także bardzo przepraszam Atlana Króla, że zapomniałem tutaj uwzględnić oczywiście, że on też będzie i będzie, będzie w miarę możliwości jakiś tutaj przekaz wygłaszał, także będzie z nim można porozmawiać osobiście, jak i z Andrzejem Potomkiem Zygmunta, który również będzie z nami od piątku, bo jestem z nim umówiony już o piętnastej w Krakowie, także w okolicach szesnastej, siedemnastej będziemy na miejscu, będzie też Adrian, nic nie mówił, że nie będzie go w piątek, także domniemuję, że będzie już w piątek Adrian przez sobotę i niedzielę, podobnie jak Andrzej Potomek Zygmunta, natomiast Atlan prawdopodobnie do soboty z nami będzie, a ja puszczę film, który dla Was przygotowałem, <clears throat> zapowiadający pewne kwestie organizacyjne przede wszystkim, związane z wyżywieniem, jedzeniem i paroma innymi sprawami, także zapraszam do oglądnięcia. Witam serdecznie. Chciałem w tym materiale oficjalnie zaprosić na spotkanie w Dąbrowie siedemdziesiąt pięć, które odbędzie się między dziesiątym a dwunastym czerwca. Dokładne warunki są wypisane na stronie n w k dwadzieścia cztery kropka p l w zakładce zakup biletów, która to zakładka będzie podlinkowana pod tym materiałem, więc tam można znaleźć wszelkie szczegóły. Nadmienię tutaj, że w domu jest około dziesięciu miejsc, tak jak to mm, zwykle bywa i bywało szczególnie w okresie zimowym, które można sobie zająć i one są w cenie, że tak powiem, promocyjnej, czyli to jest sześćdziesiąt złotych za wszystkie te dni z piątku na sobotę, z soboty na niedzielę, uiszczane właścicielowi. Tu oczywiście uściślę, że sześćdziesiąt złotych całościowo, nie za dzień, czyli to jest <clears throat> cena taka po prostu symboliczna, że tak powiem. Domu, czyli mojemu tacie, i tutaj jest taka możliwość do, dla pierwszych dziesięciu osób, które, które wpłacą i decyduje tutaj kolejność wpłat, jeżeli chodzi o miejsca noclegowe w domu. Ale chciałem powiedzieć tutaj, że według prognoz, które widziałem bodajże wczoraj czy przedwczoraj, to ma być bardzo ładna pogoda. Oczywiście nie jest to pewnik, ale no tak wynikało z prognozy, że ma być bardzo ładna pogoda w weekend, także zalecam każdemu, żeby sobie wziął karimatę, zalecam, żeby sobie wziął namiot, śpiwór, podstawowe rzeczy i można sobie rozkładać namioty. Zróbmy sobie wielkie pole namiotowe, tak jak to było w poprzednim sezonie, więc to tak organizacyjnie.
Jeszcze organizacyjnie powiem, że proszę sobie jadąc samochodem wbijać lokalizację chociażby P K P Szarów, zresztą na stronie N W K, w tej zakładce, o której powiedziałem, zakup biletów Dąbrowa siedemdziesiąt pięć, realna alternatywa, jest dokładne, współrzędne G P S są podane, gdzie można trafić do Dąbrowy, ale jeżeli chodzi o parkowanie, to P K P Szarów. Tam jest stacja kolejowa i boisko sportowe i tam proszę zostawiać samochody. Bardzo bym o to prosił, żeby nie było problemów z dojazdem, z wyjazdem, więc proszę samochody w miarę możliwości zostawiać na stacji P K P Szarów. To tak orientacyjnie i jeżeli chodzi o miejsca hotelowe, to są podlinkowane dwa hotele, y, razem ze współrzędnymi G P S i numerami telefonów i tam można sobie, że tak powiem, bukować miejsca noclegowe, jeżeli ktoś by nie chciał na przykład spać w namiocie, co polecam, bo to jest fajne i w swoim gronie cały czas siedzimy, mm, więc to jest taka fajna opcja. Natomiast jeżeli ktoś mieszka niedaleko albo jeżeli ktoś chce w pokoju, mm, w hotelu, no to tam są dwa do wyboru. Myślę, że w okolicy są jeszcze inne hotele, ale to już by, mm, należało na własną rękę szukać z uwagi na to, że wskazaliśmy dwa takie, które są najczęściej właśnie wynajmowane przez uczestników. Jak widać, będzie z nami Andrzej Potomek Zygmunta oraz Adrian Porada. Mm, Tutaj są wypisane koszty pobytu jednodniowe, mm, tak, na naszym terenie. I jeszcze chciałem tutaj powiedzieć odnośnie, mm, właśnie, mm, wyżywienia, tak? Y, tutaj jest oferta dla kucharzy. Będzie zostawiony mój numer telefonu, mój numer telefonu, który prosiłbym, żeby używać tylko i wyłącznie do kontaktu w sprawie gotowania, jeżeli ktoś by się chciał podjąć, bo to są ogromne koszty. Y, powiem szczerze, że to są koszty, ym, ogromne. W związku z tym, y, w związku z tym, y, zaraz powiem, jakie mam rozwiązanie, y, które będzie dotyczyło uczestników, ale powiem też odnośnie, mm, kucharzy. Jeżeli ktoś by chciał podjąć się gotowania, no to proszę się skontaktować es em esowo i porozumiemy się w tej kwestii. Ja oczywiście staram się wynagradzać, y, ludzi, którzy nam pomagają, więc stawki takie, jakie przewiduję, żeby to było uczciwe, no to jest dwieście złotych za dzień pracy kucharza, y, czyli jeżeli ktoś będzie w sobotę i w niedzielę, bo na te dni potrzebujemy kucharza, na piątek nie, za pracę w sobotę i w niedzielę, za pomoc, takie honorarium, które przewiduję dobrowolne z mojej strony, żeby było miło, no to jest dwieście złotych za dzień, no i też ewentualnie za dojazd, prawda? Więc łącznie takich kosztów, powiedzmy, związanych z kuchnią z mojej strony to jest sześćset złotych, bo dwieście za dzień i dwieście za dojazd przykładowo, no w zależności z której miejscowości ktoś jedzie, jeżeli to jest bardzo daleko, to być może się to nie skalkuluje, prawda? Więc to jest do dogadania, koszty dojazdu, ale jeżeli chodzi o pracę, m, pomaganie, no to jest dwieście złotych za dzień, to jest sześćset złotych samych kosztów związanych z pracą kogoś, kto nam będzie pomagał. Natomiast no, koszty pożywienia, które kupujemy, no to wiem, że jest średnio plus minus tysiąc złotych, więc łącznie to jest tysiąc sześćset złotych kosztów, które nie były uwzględniane, bo tutaj nie miało być nigdy wyżywienia w cenie. W związku z tym chciałem tutaj jeszcze pokazać, co będzie obowiązywało, ponieważ koszty jedzenia poszły drastycznie w górę, więc będziemy pobierać najprawdopodobniej pięćdziesiąt złotych za dzień wyżywienia i tutaj będą takie bloczki rozdawane, które rozetniemy, prawda? One są przygotowane do <clears throat> rozdzielenia, są już wydrukowane i będzie tutaj wpisana godność, data, prawda? Albo jednodniowe wyżywienie w cenie przykładowo pięćdziesiąt złotych, to nie jest jeszcze zadeklarowana kwota, ale przykładowo, żeby zwyczajnie tylko sobie koszty pokryć jakby tego jedzenia, <clears throat> bo straty tutaj są zbyt duże z naszej strony, ja nie mogę tyle dokładać ze względu na te koszty benzyny i pożywienia, więc koszty za dzień to będzie pięćdziesiąt złotych i tu będą trzy posiłki, następnie tutaj dany człowiek będzie odznaczał sobie, albo kucharz będzie mu odznaczał wydany posiłek, załóżmy X-em albo parafką, tak? I trzy posiłki będą przysługiwały i na tym właśnie będziemy sobie to odznaczać. Będzie można też wyżywienie na dwa dni kupić, czyli na sobotę i niedzielę w cenie sto złotych, więc do ceny pobytu no trzeba będzie doliczyć te koszty jedzeniowe, no bo tak jak powiedziałem, to jest tysiąc sześćset, a czasami nawet więcej złotych. No jednak są to za duże koszty ze względu na te rosnące koszty jedzenia, to ja nie mogę już do tego dokładać, do tego jedzenia takich pieniędzy. Więc tak to będzie wyglądało. Przypominam o deklaracji emancypacji, którą będzie można odebrać w Dąbrowie. Miałem tutaj powysyłać i będę to robił ludziom, którzy zdecydowali się na właśnie pobranie tej deklaracji, filmik instruktażowy, jak ją wypełnić. Natomiast jestem w tej sprawie umówiony z Andrzejem u mnie w domu przed Dąbrową w okolicach godziny piętnastej w Krakowie, po to, żeby wytłumaczył to w sposób jeszcze bardziej przejrzysty, bo po weryfikacji tego tłumaczenia, które mam nagrane na wideo i które miałem Wam udostępnić tym, którzy są tym zainteresowani, to po prostu uważam, że jest to zbyt skomplikowane, więc będziemy chcieli z Andrzejem nagrać kolejną wersję. Andrzej się zgodził, że jeszcze nam to bardziej wytłumaczy, więc wiedząc już, jakie tutaj mamy wątpliwości, które chcielibyśmy, żeby maksymalnie prosto wytłumaczył, to no, nagramy takie kolejne materiały tłumaczące, bo nie chcę wysyłać właśnie materiału instruktażowego, który będzie za skomplikowany, więc musicie jeszcze trochę poczekać. Myślę, że jak No, na taką deklarację niektórzy czekali całe życie, bo to jest takiej dużej wagi emocjonalnej, że tak powiem, rzecz, no to dokument, no to myślę, że warto jeszcze poczekać te trzy tygodnie. Ja nie chcę wysyłać czegoś, co jest nie do końca zrozumiałe, więc na razie nie wysyłałem wam tego filmu, także mam nadzieję, że to rozumiecie. Tutaj, jeżeli chodzi o wyżywienie, powiedziałem, powiedziałem też, kto będzie prelegentem. Oczywiście można świadectwa, deklarację emancypacji tutaj jak najbardziej sobie uzyskać u nas w Dąbrowie, łącznie z tłumaczeniem indywidualnym Andrzeja Potomka Zygmunta. Z pewnością będzie na ten temat więcej jeszcze mówił, będzie można go zapytać, tak jak to było poprzednio. Natomiast my musimy filmik instruktażowy sobie jeszcze bardziej w uproszczonej wersji nagrać, także tak chciałem tutaj orientacyjnie zaznaczyć, więc tak jak mówię, koszt wstępu bez wyżywienia jednodniowy to jest sto złotych, dwudniowy, czyli albo, albo trzydniowy, piątek, sobota, niedziela to jest dwieście złotych, natomiast dla ludzi, którzy już byli, żeby nie utrudniać im właśnie dostępu do tych spotkań, bo to jest główną ideą, która wyrosła oddolnie na polecenie ludzi, którzy mieli taką potrzebę, żeby nie utrudniać nikomu dostępu, to dla tych, którzy już byli wcześniej, cena to jest sto złotych nawet za te trzy dni, ale nie, ale nie z darmowym wyżywieniem w tej cenie, bo to się po prostu nie kalkuluje przy tych cenach, nawet przy poprzednich się nie do końca kalkulowało, więc będzie trzeba sobie to jedzenie albo przynieść we własnym zakresie, albo po prostu y, pokryć jego koszty w sensie pięćdziesiąt złotych za dzień lub sto złotych za dwa dni, żeby po prostu to y, się, że tak powiem, kalkulowało. No bo tak jak ktoś mi powiedział, znajomy słusznie, że do Dąbrowy to opłaca się po prostu przyjechać, w ogóle się po prostu najeść w tej cenie, bo to ze względu na to, że te, to jedzenie miało w ogóle go nie być jakby tutaj na terenie, nie było przewidywane, no to tak się to potoczyło, że przyzwyczailiśmy się do tego, ja to sponsorowałem, ale no niestety przy, przy tej ilości ludzi i przy tych przede wszystkim koszt, kosztach jedzenia, no to ja będę musiał za to pobierać opłaty, no chyba to jest zrozumiałe, wyżywienie w cenie pięćdziesiąt złotych za dzień to nie jest, myślę, że wygórowany koszt, więc mam nadzieję, że wszyscy to rozumieją. Szczegóły dokładne wydarzenia są w zakładce zakup biletów. Nie ma tam jeszcze informacji na temat wyżywienia, jeszcze nie zaktualizowałem strony, zrobię to w najbliższym czasie, ale macie tutaj informacyjnie powiedziane, jak to będzie wyglądać, jeżeli chodzi o wyżywienie. Także zapraszam i widzimy się na miejscu. Będą wykłady Andrzeja, będą wykłady Adriana, będzie jeszcze parę innych człeków, między innymi kolega z kanału Konwojażery, jeżeli dobrze to wymawiam, tak, który też mam nadzieję, że wykład indywidualny nam tutaj, mówię o Krzyśku, który nam też wykład swój indywidualny, mam nadzieję, że zrobi, bo widziałem się z nim u wspólnych znajomych i wiem, że będziemy się widzieć w Dąbrowie, także będzie na pewno trochę kuluarowych i nieprzewidywalnych rzeczy. Zapraszam do zabierania ze sobą namiotów, zapraszam do przyjemnego spędzania czasu i zapraszam wszystkich już w piątek około godziny szesnastej startujemy, a tak już z przytupem to w sobotę, bo wtedy najwięcej jest człeków, także przede wszystkim będziemy poświęcać ten czas deklaracji emancypacji, bo to musimy faktycznie przywiązać do tego wagę, bo to jest emocjonalnie bardzo ważny dokument, potężną moc niosący ze sobą, również, również prawną w pewnym sensie uważam, tak, bo świadczymy, że jesteśmy istotami żywymi, nie osobami fizycznymi. Chciałbym, żeby Andrzej kolejny raz y, zrobił wykład na takim samym poziomie, na jakim to zrobił ostatnio, na temat tego, dlaczego właśnie y, emancypujemy się z tego systemu i to jest taka symboliczna emancypacja, którą trzymamy sobie w domu, którą po prostu, um, z którą po prostu się utożsamiamy. Jest to takie wkroczenie w dorosłość, ja tak uważam, więc czekam, aż Andrzej nam to wytłumaczy w jeszcze bardziej takiej formie zrozumiałej, żeby każdy mógł sobie taką deklarację wypełnić. Natomiast na miejscu oczywiście Andrzej będzie mógł też w miarę możliwości czasowych pomóc w wypełnieniu takiej deklaracji każdemu z Was. Także zapraszam serdecznie do, do zobaczenia na miejscu. Filmik na temat deklaracji jest nagrany, będzie też zalinkowany tutaj, jaki jest dokładnie tego cel, jakie są w przyszłości pewne plany, także będzie on zalinkowany, jeżeli ktoś chce wiedzieć, jakie są warunki, jak to, jak to działa, po co to jest, to zapraszam do zapoznania się i do zobaczenia w Dąbrowie. Hej!